Gang Chihuahua wita i dzisiaj ćwiczymy komendę zostaw, ponieważ komenda zostaw oraz ćwiczenia spokoju przy jedzeniu, przy snakach jest bardzo fundamentalna w życiu psa. Może ochronić psa przed zjedzeniem różnych świństw z dworu, więc moim zdaniem, czy to mały pies, czy duży pies ma ten sam umysł, powinien być nauczony spokoju przy jedzeniu. Dzięki temu mamy dużo, dużo profitów w przyszłości, czyli na przykład pies nie będzie bronił jedzenia, nie będzie podekscytowany przy jedzeniu, bo nie będzie chwalony za tą ekscytację, tylko za spokój. Tutaj nie chwalę nigdy za ekscytację, tylko za spokój, więc zobaczycie zaraz, jak wykonamy. W ogóle jak ona, maluszek mój, czy uda się wykonać te komendy, które ćwiczyliśmy wcześniej ze 2-3 razy, czyli siad i leżeć, oraz wprowadzimy nową komendę zostaw. I zobaczycie, jak stado, moim zdaniem, będzie pokazywało małej, co robić, dzięki czemu oni będą mi pomagali w ćwiczeniu. Okej, spróbuję tak to zrobić, żeby wszyscy widzieli. Już Bubu i Pipa są bardzo spokojni, ogonki są na dole, nie ma żadnej ekscytacji, jak widzicie. O, on nawet Bubu pokazuje pozycję leżącą, która oznacza długie czekanie. Pipa pokazuje pozycję siedzącą, kiedy mam jedzenie. Malutka jest jeszcze podekscytowana, ogonek jej bardzo, bardzo chodzi. Pierwsze co? Spokój chwalę. Czyli Bubu i Pipa dostają jedzenie. Mała nie dostaje nic i tutaj nie ma żadnej komendy. Ale zobaczycie, że ona za chwilkę się bardziej uspokoi dzięki temu, że zobaczy, że inne psy są chwalone, a ona nie. I zobaczy, że aha, co muszę zrobić, żeby być też pochwalona? Musisz się uspokoić. I wtedy dopiero, kiedy piesek będzie spokojny, zaczniemy przystępować do ćwiczeń. Kiedy mniej będzie machał ogonek. Mini? Nie, zrobimy tak. Mini już ładnie się zachowuje. Świetnie. Okazała spokój. Pozycją siad. Nie na długo, bo jest szczeniakiem, ale dobra. Mini siad. Super. Leżeć. Leżeć. Dopóki całe ciało nie leży, nie dajemy smak. Leżeć. Ona wstaje, kiedy chce jej dać snaka. Okej. Wy jesteście bardzo spokojni. Bubu był bardzo energią podobny do Mini, kiedy był mały. Wręcz tak skakał. Ale teraz jest bardzo spokojny i Mini za kilka miesięcy również będzie taka spokojna. Leżeć. Leżeć. Zostaw. Cii.
Zostaw. Kiedy piesek podchodzi do jedzonka, które położymy, mówimy fe, nie wolno, cokolwiek. Pięknie uzyskałam to, odsunęła się, proszę. Od mojego jedzenia zostawiła, więc dostała pochwałę z innej ręki. Tutaj tak samo. I tu tak samo. Zostaw. Widzicie, kiedy nosek podszedł do smaczka, to ja powiedziałam komendę, więc zostawił. Malutka też rozumie. Patrzcie, odsunie się od jedzenia, szanując to jedzenie. Zostaw. I teraz pochwała z innej ręki, czyli jak zobaczy kiedyś w przyszłości, będziemy robić te komendy, zobaczy mała w przyszłości, że... Co ty robisz? Zobaczy w przyszłości, że nie wiem, będzie narażona, proszę, narażona na zjedzenie czegoś niedobrego dla niej, to na pewno wykorzystam tą komendę. Możemy zrobić też w drugi sposób. Siad, zostaw i za zostawienie chwilowe, dobry pies, okej, że możesz to samo zjeść, ale mam podłogę brudną. Czyli to, co ci pozwoliłam. Jeżeli już to załapie piesek, brawo, to wtedy dajemy, jakby musimy tworzyć takie ćwiczenia, żeby jakby trochę dłużej i dłużej przytrzymywać pieski przy jedzeniu. Później możemy prawdziwe jedzenie użyć, czyli jakieś paróweczki. Zostaw, bubu, zostaw. Jakieś paróweczki, zostaw. Lub inne, zostaw, już chciałaś podejść, nie? Mini, leżeć i zostaw. Pięknie to wygląda i wtedy psy, zamiast gapić się w jedzenie i być podjaranym, są chwalone za spokój, relaks, więc jedzenie, które samo w sobie jest ekscytujące, nie będzie wyzwalać kłopotów u nich. Dobrze, będą się dzielić, ale jak najdłużej będziemy musieli, im są więksi i starsi, wymagajmy od nich więcej i wymagajmy od nich, żeby dłużej czekały przy tym jedzeniu. To im krzywdy żadnej nie robi. Kończymy ćwiczenie. A zobaczcie, jakie są spokojne. Początek i koniec ćwiczenia kojarzy się psom ze spokojem, z harmonią, z dzieleniem się, ze wspólnym jedzeniem, nie z wyrywaniem sobie, nie z szczekaniem i za szczekanie dostajemy smaki, tylko za spokój, uległość, za taki fajny klimat. Wtedy możemy mieć, wiecie, nawet 10 psów różnych ras, ale jeżeli będziemy wprowadzać te same zasady. Czyli ja mimo tego, że mam małe psy, o Boże, one nic nie zrobią. Tak, ale chciałabym, żeby były grzeczne, żeby były wychowane, żeby były spokojne, emanowały grzecznością. Dlatego moje chihuahy nie są wrzeszczącymi chihuahuami, nie szczekają, nie boją się żadnego psa, chodzą bez smyczy, cieszą się życiem. Bubu nawet z końmi się bawi. I lubią duże psy, średnie psy, małe psy, koty. Kochają świat, nie witają się szczekaniem i nie trzęsą się ze strachu, tylko są świetnymi, fajnymi, pewnymi siebie, mądrymi psami. Mini, 4,5 miesiąca, pierwszy raz robiła dzisiaj komendę zostaw. No kurczę, przecież to jest fenomenalne. No, owczarki niemieckie w takim tempie się uczą. Zobaczcie. Mini, zostaw.
Uległość. Zobaczcie, co jej się kojarzy z tym. Super, dobry pies. I nie ruszam tego jedzenia, mimo że nie trzymam, nie wiem, ręki zasłoniętej, to panuję nad tym jedzeniem i uczę psa, że to, co położę, zostaw, bubu, zostaw. Uczę psy tego, że to jest moje i to, co spadnie na ziemię ze stołu, nie należy, nie wolno, zostaw, nie należy do was. Czyli jakby coś, no wiecie, niektóre psy, jak coś spada, jakieś resztki ze stołu, a zwłaszcza w święta, zostaw. To psy po prostu w locie łapią, a moje psy patrzą się na mnie i oczekują odpowiedzi, mogę to zjeść, czy nie mogę? I dla mnie to jest dużo zdrowsza forma nauki psa, bo pies czuje się wtedy dzięki nam i takim zasadom dobry, bubu, doceniony, usatysfakcjonowany, może z nami komunikować się. Leżeć, Mimi? Świetnie. I jest jakby nasza relacja, no, pogłębiana coraz bardziej. Myślę, że to jest fantastyczne. Także doceniajmy nasze rasy psów, wszystkie pieski, czy to duże, czy małe. Nie myślmy, że mały pies jest do niczego, bo nie ma żadnej konkretnej funkcji do wykonania, jak stróżowanie, ratownictwa i inne sprawy, czy polowania, ale są też fajne i dają radę sobie ze wszystkim. Dzięki wielkie!